Natalia Kukulska jest uznawana za jedną z najbardziej cenionych piosenkarek w Polsce. Rozpoczęła swoją karierę w bardzo młodym wieku, sprzedając już jako dziecko ponad 2 miliony płyt. Jako córka zmarłej tragicznie Anny Jantar i kompozytora Jarosława Kukulskiego, Natalia wydawała się być przeznaczona do podążania śladami swoich utalentowanych rodziców. Po okresie dziecięcej kariery, Kukulska zdecydowała się na chwilę przerwy, by przeżyć normalne życie nastolatki. Jednak w latach 90. powróciła do świata muzyki z dużym sukcesem. Jej pierwsze płyty Światło i Puls odniosły ogromny sukces komercyjny, a sama Natalia wylansowała kilka wielkich przebojów i szybko stała się jedną z najpopularniejszych gwiazd w Polsce. W późniejszym okresie swojej kariery, Kukulska zmieniła podejście do muzyki, wybierając mniej komercyjną ścieżkę. Choć zmiana ta mogła wpłynąć na spadek sprzedaży płyt i brak kolejnych przebojów, piosenkarka podkreślała w wywiadach, że właśnie wtedy zaczęła czuć się w pełni szczęśliwa i artystycznie spełniona. Jej życie prywatne również układało się szczęśliwie. Po rozstaniu z Ryszardem Kunce, Natalia związała się z perkusistą Michałem Dąbrówką. Para wzięła ślub 12 lutego 2000 roku i niedawno świętowała swoją 23. rocznicę ślubu. Są szczęśliwymi rodzicami trojga dzieci. Niedawno Natalia Kukulska zdecydowała się na bardziej otwarte mówienie o swoim życiu prywatnym. Chociaż szczegóły tej rozmowy nie zostały tutaj podane, jest to przykład, jak osoby publiczne, znane głównie z ich kariery zawodowej, dzielą się również swoimi osobistymi doświadczeniami i przemyśleniami. W nowym wywiadzie dla magazynu Pani, Natalia Kukulska otwarcie poruszyła temat kryzysu, z jakim zmagała się w swoim małżeństwie z Michałem Dąbrówką. Pomimo pozornie bezproblemowego związku, gwiazda przyznała, że doświadczyli oni trudności. Bardzo długo nasz związek był bezproblemowy. Potem z prozą życia pojawiły się różne kryzysy, różnice, niedomówienia, powiedziała Natalia. Mimo tych wyzwań, Kukulska wyraziła przekonanie, że to opatrzność pomogła im przetrwać trudne chwile. Podkreśliła, że sytuacje, które mogły zniszczyć ich związek, zawsze jakoś się rozwiązywały. Natalia zaznaczyła, że ich relacja wymaga ciągłej pracy i uważności. Kukulska wspomniała również o roli terapii w ratowaniu związku, mówiąc, że terapeuci mogą pomóc parom w przejściu przez trudne momenty. Dla związku takim tłumaczem może być terapeuta, stwierdziła, dodając, że w poprawianiu związku wszystkie chwyty są dozwolone. Osoba z otoczenia pary wyraziła przekonanie, że małżeństwo Natalii i Michała jest przykładem prawdziwej miłości.
Pomimo trudnych chwil, które przeszli, wydają się być teraz szczęśliwi i zadowoleni ze swojego związku. Potwierdzeniem tego mogła być ich wspólna obecność na pogrzebie Krzysztofa Jaślara, co świadczy o tym, że wspomniane ciemne chmury są już tylko wspomnieniem. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.